W rejonie Gór Świętokrzyskich pierwszą siedzibą biskupów krakowskich był dwór w pobliskim Tarczku. Na początku XIV wieku biskup Bodzanta opuścił Tarczek i zbudował drewniany dwór na wzniesieniu nad rzeką Psarką. Założył też w pobliżu miasto, które od jego imienia nazwano Bodzentynem. Miasto wkrótce stało się centrum majątków biskupich. Murowany gotycki zamek bodzentyński zbudował przed 1380 rokiem następca Bodzanty na krakowskim stolcu biskupim Florian z Mokrska. Zamek, którego umocnienia połączone były z fortyfikacjami miejskimi, stanowił przez kilka stuleci ulubione miejsce pobytu biskupów krakowskich. W 1410 roku gościł w nim także król Władysław Jagiełło, przyjmując tu posłów pomorskich przed wyprawą na Krzyżaków. W drugiej połowie XVI stulecia zamek z inicjatywy biskupa Franciszka Krasińskiego został gruntownie przebudowany pod kierunkiem Jana Balcera z Włoch, stając się renesansową rezydencją. Oprócz trzykondygnacyjnego głównego gmachu powstały wtedy dwa inne obiekty dla gości i dla służby. Kolejna przebudowa miała miejsce w wieku XVII. Ukończono ją w roku 1691. Jej inicjatorem był biskup Jan Małachowski, a autorem Franciszek Solari. Zamek uzyskał wówczas plan w kształcie podkowy z dwoma bocznymi skrzydłami pawilonami. Ostatnim inwestorem w bodzentyńskiej rezydencji był w drugiej połowie XVIII wieku biskup Kajetan Sołtyk, zatrudniając wybitnego architekta tamtych czasów Jakuba Fontanę.
Znaczenie zamku w Bodzentynie maleć zaczęło już od czasu wybudowania w Kielcach biskupiego pałacu, ale kresem tego obiektu stało się uchwalone przez Sejm Czteroletni upaństwowienie biskupich dóbr. Sposób użytkowania zamku w wieku XIX doprowadził go do stanu całkowitej ruiny. Austriaccy zaborcy urządzili w zamkowych pomieszczeniach spichlerz, potem znajdował się w nich wojskowy szpital. Następnie pojawił się zamysł rozebrania zamku. Dokonywali tego stopniowo, ale konsekwentnie okoliczni mieszkańcy, traktując rozpadający się zamek jako niezwykle tani, bo darmowy magazyn materiałów budowlanych. W ostatnich latach zamek zabezpieczono w stanie tzw. trwałej ruiny. Cennym elementem, który zachował się w nie najgorszym stanie i wciąż stanowi dowód minionej świetności zamku, jest późnorenesansowy portal główny wykonany z czerwonego piaskowca.
Zapraszamy do subskrypcji naszego historycznego kanału. Kliknij na czarną ikonkę Pro Patria Poland Team i subskrybuj. Dziękujemy i do zobaczenia.